Okej, kochani, witam się z wami kolejnego dnia w Splicie. Generalnie teraz idziemy do pałacu, tego pałacu, który tutaj jest, to jest pałac Dioklecjana, Dioklecjana, naprawdę można sobie pokaleczyć mocno język na tych ich nazwach. Jestem bardzo podekscytowana, bo wiecie, że ja takie ruiny, to mnie one fascynują. Um, wiem, teraz niektóre osoby pewnie pomyślą, że jestem dziwna, że fascynuje mnie stary zamek, ale tak bardzo chcę do niego pójść i tam były też nagrywane kilka, y, chyba dwie czy trzy sceny z gry o Tron, tak szczerze, że wiem, że gra o Tron zrobiła na całym świecie wielką, wielką furorę. I teraz tak, ja wiem, co się tam działo, ale tego nie oglądałam. A jak ja to zrobiłam? Ponieważ moi rodzice oglądali ten serial, no i ja się umówiłam z moją mamą, że ja tego serialu nie będę oglądała, ale niech ona mi streści takie najważniejsze momenty, niech opowie mi, co tam się mniej więcej dzieje w tym serialu. No bo że to taka, wiecie, furora światowa, no to ja chciałam wiedzieć. No i dlatego nie oglądam go, a wszystkie najważniejsze rzeczy wiem, co się tam wydarzyło. Także jestem bardzo podekscytowana, że właśnie tutaj idziemy. Także idziemy, może uda mi się znaleźć żelazny tron. On chyba tutaj jest, ale nie jestem pewna. No i teraz powiem Wam moje wrażenie, jak to mi się generalnie podobało. Słuchajcie, weszliśmy do tego sklepu właśnie z gry o Tron, że ja tak strasznie czekałam właśnie na ten sklep. I ogólnie myślałam, że będzie dużo, dużo, wiecie, więcej tych artykułów i więcej po prostu tego merchu z gry o Tron, ale i tak jestem bardzo zadowolona. Kupiłam naszyjnik, domyślicie się z jakiego jestem rodu i napiszcie to na w komentarzach, a ja Wam pod koniec filmiku pokażę ten naszyjnik i wtedy mm, się dowiecie. Ogólnie bardzo, bardzo mi się podobało. Był tam również żelazny tron, nie pomyliłam się, był ten żelazny tron. Nie wiem, czy to jest ten stricte, który został użyty w filmie, czy to była taka replika, bo on był plastikowy, no ale jednak zrobiłam sobie zdjęcie, wiecie, na żelaznym tronie, niczym córka Daenerys Targaryen.
Chociaż raczej e, z moimi włosami i moim wyglądem nie poddaję na jej córkę, ona była blondi, a ja mam ciemne włosy. Ale ogólnie bardzo jestem zadowolona, jak na razie bardzo, bardzo mi się podoba. No i wiecie, chodzę po ruinach, tam gdzie kiedyś mieszkał rzymski cesarz, tak? A ja wiecie, historię to po prostu uwielbiam, także jestem bardzo, bardzo zadowolona.
Chciałabyś mieszkać w takim zamku?
Wiecie co, byłoby fajnie, ale ja tak patrzę, on jest strasznie wielki e, i od razu mam przed oczami, ile to by było sprzątania. Ja wiem, że ogólnie ludzie, którzy posiadają taki zamek, to oni lubią tego ludzi, no ale wiecie, dużo by było kurzu.
Kochani, ja już wróciłam do mieszkanka. Generalnie, wiecie co, my już się zaczynamy pomalutku zbierać, bo jutro wyjeżdżamy. Nie, przy... nie pożegnałam się z wami od razu, jak wróciłam do hotelu, bo byłam tak zmęczona tymi upałami. Ogólnie na mnie bardzo słabo, źle działają upały. Ja bardzo nie lubię upałów, no a wiecie, to jest dosyć gorąco, także bardzo mnie bolała głowa, ale trochę się przespałam, ogarnęłam, no już mi lepiej. Jutro wyjeżdżamy, byliśmy tutaj chyba siedem dni, ale szczerze mówiąc nie jestem pewna. I teraz chciałabym wam pokazać, co kupiłam właśnie w Muzeum Gry o Tron, ponieważ kupiłam sobie jedną pamiątkę. Ja jestem typem dziewczyny, która nie wydaje, wiecie, po kilku stówek na wakacjach na zbędne rzeczy. Moimi pamiątkami z reguły są magnesy, em, jakieś takie ulotki, nie ulotki, co ja po prostu, wiecie, dostanę. To sobą zabieram, ale tutaj w tym, w tym muzeum sobie akurat jedną rzecz wzięłam, bo mi się bardzo spodobała. No i przy okazji pokażę wam ten set, o którym ja tak bardzo dużo wam mówiłam. Ten z V S, czyli ta moja e, torebka marzeń i ta szoperka, którą zamówiłam z brytyjskiej Wiktorii. Ta szoperka, którą ze sobą za-, zabierałam wszędzie, jest mega pojemna, bardzo dobra na taki wyjazd, także wiele rzeczy wam pomieści, ona serio uratowała mnie na tym wyjeździe. To jest e, ten pokrowiec na szyję, który serio jest po prostu genialny. Ja tutaj, wiecie, ciągle nagrywałam, ciągle coś robiłam zdjęcia, ciągle ktoś do mnie dzwonił, także on był po prostu moim ratunkiem numer jeden, bo po prostu to przez szyję sobie zakładałam jak naszyjnik i to tak zwisało mi fajnie, także to było świetne. A to jest ta wielka torba podróżna, właśnie ta z V S, ona jest genialna, ona jest tak pojemna. Oglądałam haule i dziewczyny mówiły, że one się tutaj dają radę zapakować na jeden dzień. Słuchajcie, ja się zapakowałam tutaj na osiem dni.
Na siedem dni razem z ósmym powrotem. I jeszcze mi zajęło, za, za, zostało trochę miejsca. Także ja nie wiem, jak one się pakują, że taka wielka torba z tyloma ilościami kieszeni, bo tutaj jest kieszeń, tutaj jest jeszcze jedna kieszeń, tutaj e, to się odpina i tutaj jest kolejna kieszeń, no i środek też jest, e, też jest bardzo e, pojemny. Tutaj może już nie będę od, e, otwierać tego, bo tam mam swoje życie, także to sobie już daruję. No ale naprawdę set wygląda świetnie, świetnie i bardzo mi się on podoba. E, a w tym muzeum wzięłam sobie naszyjnik z symbolem rodu Stark, ponieważ ja jestem, jestem Starkiem, nie jestem Targaryen, tak jak wszyscy by sobie mogli myśleć. Jestem Starkiem i właśnie ten naszyjnik jest serio genialny, mi się on bardzo spodobał. A, a w środku mamy właśnie Game of Thrones i tutaj można sobie włożyć zdjęcie lub nic nie wkładać. E, ja go, wiecie co, on był bardzo drogi, serio, ja w ogóle jak spojrzałam na cenę, to miałam takie, mm, może jednak nie wezmę go, trochę sporo jak na jeden naszyjnik, no ale później bym sobie tak żałowała i nie wydarowała, że go nie wzięłam. On kosztował dwadzieścia siedem euro. Ja wiem, że to jest naprawdę dużo, jeśli chodzi o naszyjnik, także moimi pamiątkami z tego wyjazdu są mnóstwo różnych broszurek, różnych e, jakichś biletów, z których e, korzystałam. A e, takich stricte pamiątek to jest magnes i ta, e, ten naszyjnik. Także ja jestem bardzo zadowolona z tego, co udało mi się kupić i bardziej co udało mi się zobaczyć na tym wyjeździe. Także ja jestem bardzo zadowolona, jutro wracamy do Polski, także już filmiku z powrotu nie będę wam robiła, bo jednak wiecie, powrót zawsze jest bardziej męczący niż e, przyjazd do jakiegoś miejsca, bo wiadomo, człowiek jest podekscytowany w emocjach, no i ta adrenalina jednak ciągle jest, a jak już jedziecie do domu, no to już te emocje opadają i człowiek, wiecie, chce jak najszybciej się dostać do domu. Także już filmiku z tego nie będę robiła, ale mam nadzieję, że seria z wakacji Wam się podobała, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w Warszawie. Pa!